Witam Was wszystkich. Dziś chciałbym przedstawić temat, który myślę, że nurtował wiele osób, bo wielu z Was już wie o istnieniu enigmatycznej mapy, którą potocznie nazywa się mapą Gomberga. W jednym z poprzednich filmów szczegółowo ją omówiłem, w tym jakie postulaty zostały w niej zawarte. W wielkim skrócie, mapa powstała podczas trwania II wojny światowej i ukazuje, jak miał rzekomo wyglądać tenże powojenny świat. O ile mapę można w prosty sposób znaleźć choćby w internecie, o tyle postać Maurice'a Gomberga, czyli osoby odpowiedzialnej za jej wydanie, jest jeszcze bardziej tajemnicza niż sama mapa. Zapewne nie jeden z Was zastanawiał się, kim był tenże Maurice Gomberg. Na pierwszy rzut jedyne, czego możemy się dowiedzieć, to tego, że był on po prostu filadelfijskim wydawcą mapy, który ją oferował za kwotę $1 na łamach magazynów m.in. takich jak American Teacher czy Survey Graphic. Poza tym nic specjalnego o nim nie wiemy. Bardziej dociekliwi mogą też znaleźć wzmiankę o tym, że był synem polskich Żydów, którzy emigrowali do Filadelfii w 1893 roku. Szczęśliwie urodził się miesiąc po zakupie przez jego rodziców apartamentów w wyżej wymienionym mieście. Osobiście, biorąc pod uwagę źródło tej wiadomości, uważam, że jest ona wyssana z palca, czyli po prostu nieprawdziwa. Internet to nie wszystko, bo wzmianki na temat samej mapy i jej autora możemy znaleźć na przykład w książce pod tytułem Sprawy polskie w perspektywie światowej pod redakcją Aleksandra Gelli. Jednakże autor sam przyznaje, że zwracał się z prośbą do różnych archiwów czy bibliotek i tym podobne o informacje na temat Gomberga, ale dostawał zawsze odpowiedź, że taka osoba nie figuruje nigdzie w rejestrach. Jedynym źródłem informacji o Gombergu są jego rzekomi znajomi i przyjaciele z dawnych lat, o czym możemy dowiedzieć się z tej książki. Otóż wedle dawnych znajomych czy przyjaciół pana Gomberga był on emigrantem gdzieś ze wschodniej Europy. Z zawodu był zegarmistrzem. Formalnego wykształcenia nie posiadał, niemniej jednak uważano go za wybitnie inteligentnego. Podobno nie był członkiem, a jedynie sympatykiem Komunistycznej Partii Ameryki. Natomiast nie bez pewnej dozy ironii wspominają jego dawni znajomi, że pan Gomberg nigdy nie wyrażał swych opinii przed przeczytaniem ostatniego numeru dziennika Freiheit. Dziennik ten wspomina znany pisarz amerykański Irving Howe.
Komunistyczny dziennik w języku jidysz wychodzący od 1922 roku, który przez 6 czy 7 lat cieszył się udziałem literackich talentów. Wkrótce jednak tym, co ściągnęło na Freiheit kłopoty, były wszechblokująca lojalność w stosunku do międzynarodowego ruchu komunistycznego. Gdy tylko powstał konflikt pomiędzy żydowskimi interesami a linią komunistyczną, Freiheit prawie zawsze stawał szybko po stronie Moskwy, nawet gdy redaktorzy wiedzieli, iż będzie ich to drogo kosztować w żydowskim świecie. Możemy się więc domyślać, że pan Gomberg użyczył swego nazwiska grupie komunistycznych działaczy, którzy dobrze znali rolę propagandy samospełniających się proroctw. Z jednej strony te wszystkie informacje to niewiele, ale z drugiej, nawet dziś w dobie social mediów, te osoby, które pociągają za sznurki i chcą zostać anonimowi, nimi zostają, a co dopiero tyle lat temu. Jednakże w toku śledztwa udało mi się dotrzeć do kolejnych i tym razem sporych informacji. 6 sierpnia 1913 roku Moritz Gomberg w wieku 19 lat wypłynął z Liverpoolu w Anglii do Ameryki Północnej statkiem o nazwie The SS Tunisian. Już na miejscu wskazał Rosję jako miejsce urodzenia oraz pochodzenie żydowskie. Najbliższym mieszkającym członkiem rodziny był rzekomy wujek Szeja Krakowski z Rosji. Ostatnim miejscem zamieszkania Gomberga tuż przed emigracją do Ameryki był Londyn. Nie był on żonaty i pracował jako jubiler zegarmistrz, a zamierzał się osiedlić w Cleveland w stanie Ohio. W jego podróży do Stanów towarzyszył mu Borys Gomberg, 22-letni, też jubiler zegarmistrz, też kawaler, też z takim samym celem podróży, też urodzony w Rosji, o takim samym koszernym pochodzeniu z tym samym wujkiem z Rosji. Na liście pasażerów widzimy postawione pieczątki, które potwierdzają, że dwóch wspomnianych podróżników weszło na pokład statku. Jednakże skąd taki wniosek, że to jest ten Maurice Gomberg, twórca sławnej mapy? Wiemy to od autora książek, Douglasa Reeda, który twierdzi, że po dostaniu obywatelstwa w 1926 roku Gomberg przyjął zamerykanizowane imię w dokumentach i odtąd był znany jako Maurice Gomberg. Reed w swoich książkach pod tytułem Far and Wide z 1950 roku i The Battle for Rhodesia z 1967 wspomina o mapie Gomberga, a jej autora jasno nazywa Mr. Maurice Gomberg. Obydwie książki możecie znaleźć w internecie.
Wracając do dokumentów, to istnieje jeszcze jeden dość istotny, potwierdzający istnienie oraz nakreślający trochę historii osoby o imieniu i nazwisku Maurice, a raczej Moritz Gomberg. Możemy wyczytać ze wspomnianego dokumentu, że Moritz i Borys Gombergowie przybyli do portu Quebec 15 sierpnia 1913 roku na pokładzie SS Tunisian. Miejsce urodzenia zostało podane jako Odessa w Rosji, a zawód jubiler zegarmistrz. We wszystkich oświadczeniach została podana informacja, że Gomberg umiał czytać i pisać, co w tamtym czasie mogło być istotną informacją. Kurs do USA i pobyt miał być opłacany przez tak zwanego brata, którego imię najprawdopodobniej brzmiało Albert. Miejscem docelowym miało być Cleveland w Ohio. Te informacje były zawarte również w oświadczeniu jego brata Borysa, skąd możemy wnioskować, że obaj mieli tego samego brata Alberta. Również ze wspomnianych dokumentów wiemy, jak wyglądał Maurice Gomberg. 167 cm wzrostu, średniej budowy, brązowe oczy i włosy, bez znaków szczególnych, nie wliczając w to wrodzonej deformacji stopy bądź obu stóp. Ogólny stan zdrowia został określony jako dobry. Jego brat Borys, 162 cm wzrostu, dobry stan zdrowia, jasna cera, włosy czarne, oczy brązowe. Gomberg przybył do portu Quebec 16 sierpnia 1913 roku, a już dzień później zawitał do Nowego Jorku. Ostatnim dokumentem, który wam przedstawię, jest akt zgonu. Data śmierci to 22 marca 1958 roku. Zawód denata zegarmistrz jubiler. Na dokumencie widzimy ten sam rok urodzenia co pasażera rejsu, o którym wspominałem wcześniej. Imię ojca to Salomon, z pochodzenia Rosjanin. W swoich ostatnich dniach życia Maurice Gomberg mieszkał w Filadelfii, a z dokumentu możemy dowiedzieć się, że pod tym samym adresem mieszkał Stanley Gomberg, który podał dane i informacje do ostatniego dokumentu. Niestety nie wiemy nic o tym, kim był on dla Maurice'a. Podsumowując, wiemy, że Maurice Gomberg urodził się w 1894 roku w Rosji. Był pochodzenia żydowskiego, był emigrantem, który przypłynął w 1913 roku do portu w Quebec promem SS Tunisian, po czym udał się do Nowego Jorku. Dostał obywatelstwo w 1926 roku i zmienił imię z Moritz na Maurice. Z zawodu był jubilerem zegarmistrzem. Zmarł w Filadelfii w 1958 roku.
Na koniec jeszcze jeden cytat, którym można zaryzykować tezę, że Gomberg był po prostu tak zwanym słupem. Cytuję. Po obejrzeniu tej mapy możecie pomyśleć, że Gomberg jest szaleńcem, ale ostrzegam was, bracia, przed pochopnymi wnioskami. Bo może to wcale nie jest ideologia lub pomysł Gomberga. Może to plan kogoś innego, kogoś potężniejszego i bardziej wpływowego niż nikomu nieznany człowieczek Gomberg. Dziękuję za obejrzenie tego filmu. Napiszcie w komentarzach, co o tym myślicie, bo według mnie informacje, które wam przedstawiłem, uwiarygodniają, że taka osoba rzeczywiście istniała. Z mojej strony to tyle. Cześć!